Co się stało z naszą klasą? Pytam w terawiwie. Trudno sprostać takim czasom, trudno w ogóle leżeć uczciwie. Co się stało z naszą klasą? Wojtek szczelcji w pornoklubie. Piszę dobrze, mi tu płacą. Za to, co i tak szaglubię, za to, co i tak szaglubię. Kaśka z piotkiem są w Karadzie, bo tam mają perspektywy. Staszek w Stanach sobie radzi, Paweł do Paryża przybył. Gośka z szczękiem ledwo przędą, w maju będzie trzeci Bachor. Różno skarżą się urzędą, że też chcieliby na zachód, że też chcieliby na zachód. Za to Magda jest w Madrycie i wychodzi za Hiszpana. Macie w grudniu stracił życie. Wychodzili po mieszkaniach. Ja już ten co zawiść budził, że go każda fala niesie. się jest chirurgiem leczy ludzi. Ale Radmu się powiesił, ale Radmu się powiesił. Marek siedzi za odmowę, bo nie strzelał do Michała. A ja piszę ich historię, i to już jest klasa cała. Jeszcze Filip fizy w Moskwie, dziś nagrody różne zbiera. Jeśli kiedy chce do Polski, był witany przez premiera, był witany przez premiera. Odnalazłem klasę całą, na wygnaniu w kraju w grobie, ale coś się pozmieniało, każdy sobie żywot skrobie. Odnalazłem klasę całą, wyrośniętą i dojrzałą, rozdrapałem młodość naszą, wiesz za bardzo nie bolało, wiesz za bardzo nie bolało. Chłopcy lecz mężczyźni, już kobiety nie dziewczęta, bo dość szybko się zablizi, nie ma w tym niczyjej winy. Wszyscy są odpowiedzialni, wszyscy mają w życiu cele, wszyscy w miarę są normalni, ale przecież to niewiele, ale przecież to niewiele. Sam co mi się marzy, jaka gwiazda nad mną świeci, gdy wśród tych nieobcych twarzy, szukam ciągle twarzy dzieci, czemu wciąż się z ramię zerkam, choć nie woła kolego, czy ktoś zagra ze mną berka, bądź przynajmniej chowanego, bądź przynajmniej chowanego. Własne będy, własne liście, Zapuszczamy każdy sobie I korzenie oczywiście Na wygnaniu w kraju, w grobie Wzrzysz na boki w dół ku słońcu, Na stracenie w prawo, w lewo Kto pamięta, że to w końcu jedno i to samo drzewo, jedno i to samo drzewo.